W ramach koszykarskich zmagań w Dolnośląskiej Lidze Międzyuczelnianej poza studentami walczą również studentki. Chwilę przed świąteczno-noworoczną przerwą w hali Uniwersytetu Przyrodniczego drużyna gospodarzy podejmowała reprezentację Politechniki. Początek meczu należał do zawodniczek U P, które narzuciły rywalkom swój styl gry. Jednak z upływem minut Politechnika nawiązała walkę i do przerwy zniwelowała stratę do jednego punktu. Emocje zaczęły się w drugiej połowie. Obie drużyny wyraźnie postawiły na ofensywę. Wymiana ciosów trwała praktycznie do końca meczu. Dopiero na pięć minut przed końcem meczu Przyrodniczemu udało się uzyskać około dziesięciopunktową przewagę, którą utrzymał do końca i ostatecznie wygrał pięćdziesiąt trzy czterdzieści dwa.
Zlekceważyłyśmy mecz. Nie zagrałyśmy dzisiaj dobrze. Eee, co jeszcze? Brakowało celnych rzutów. Eee, dziewczyny nas trochę zabiegały, jednak boisko robi swoje. Niestety trenujemy na zbyt małej sali. Mamy nowego trenera, więc najpierw musiałyśmy się zaznajomić z taktyką trenera. Troszeczkę jest inna od byłego trenera. Eee, no cóż więcej. Nie, specjalnych przygotowań nie ma. Myślę, że staramy się jak możemy z każdego na treningu. Wszystkie dziewczyny chodzą regularnie na treningi w porównaniu z tym, z tym, co było w zeszłych latach. Myślę, że i tak w tamtym roku osiągnęłyśmy bardzo dużo. Staramy się zrobić to samo. Niestety nam no, nie wyszło dzisiaj.
Zagrałyśmy dzisiaj w osłabionym składzie, zabrakło nam trzech zawodniczek, no ale pokazałyśmy, że potrafimy walczyć i że chcemy wygrywać i uważam, że zrobiłyśmy to godnie, bo Politechnika ogólnie jest bardzo dobrą drużyną. My mamy treningi dwa razy w tygodniu, wszystkie chodzimy na nie, więc po prostu jesteśmy zgrane i chcemy wygrywać, pojechać na Mistrzostwa Polski.
Zawodniczki obu ekip kończą rok w odmiennych nastrojach. Studenci powrócą do rywalizacji sportowej dopiero w przyszłym roku. Wtedy też nadarzy się okazja do rewanżu.